Administracja prezydenta Donalda Trumpa zatwierdziła w tym tygodniu sprzedaż Ukrainie trzy tysiące trzystu pięćdziesięciu pocisków o przedłużonym zasięgu typu Extended Range Attack Munition, ERAM. To rodzaj pocisku powietrze-ziemia stanowiący połączenie bomby i pocisku manewrującego. Dostawy mają dotrzeć do sześciu tygodni, ale ich wykorzystanie, zwłaszcza do ataków na cele na terytorium Rosji, wymaga uzyskania dodatkowej zgody Pentagonu. Cały pakiet wsparcia wojskowego wartego osiemset pięćdziesiąt milionów dolarów jest w dużej mierze finansowany przez państwa europejskie i zawiera także inne systemy, między innymi systemy obrony przeciwlotniczej oraz rakiety G M L R S o zasięgu do stu czterdziestu pięciu kilometrów. ERAM charakteryzuje się imponującym zasięgiem od dwustu czterdziestu do czterystu pięćdziesięciu kilometrów. Cechuje się również wysoką precyzją, dokładność do dziesięciu metrów, prędkością około siedmiuset sześćdziesięciu trzech kilometrów na godzinę oraz modułową konstrukcją pozwalającą na dostosowanie do różnych celów, w tym adaptację w wersji przeznaczonej do zwalczania dronów.